Z pierwszego miejsca Kamila Stocha, ale żeby się zakwalifikować do serii finałowej, trzeba skoczyć 213 metrów, a to Michael Hayboeck w serii próbnej dzisiaj 241,5, to jest jego nowym rekordem życiowym. Dobre warunki, wieje pod narty dość mocno, około pół metra na sekundę, wysoko nad zeskokiem, gdzie wyląduje Hayboeck? Niewiarygodnie daleki skok, ale podparty, ależ odleciał teraz, sam nie wierzy w to, co się stało, że podparł ten skok. 242 metry. No ale skok podparty, a więc ten nowy rekord letalnicy nie będzie uznany. Stąd też bardzo niskie noty od sędziów. Pojawiają się noty 11-12 punktowe. Będzie miał odjętych 5,6 punktu, ale odległość imponująca. No, zdawali sobie chyba wszyscy sprawę z tego, że Michael Hayboeck jest w stanie osiągnąć tutaj niebotyczną odległość. Daleki lot. Pokazał swą próbkę swoich możliwości w serii próbnej. Wczoraj podczas kwalifikacji, gdzie zajął drugie miejsce, skoczył 226,5 metra, a teraz no podparł, podparł.
Właściwie nie na śniegu, tylko na narcie oparł lewą rękę, no ale to nie ma znaczenia.
No to liczy się tutaj też i też, tak, skok podparty.
I prawą dotknął chyba też śniegu, tak. No ale mimo wszystko ta odległość znakomita. I zobaczmy, które będzie dawała mu miejsce.
No i on będzie w tym momencie na drugim miejscu, proszę, strata.
Niesamowite.